W samo południe, o godzinie trzynastej, nie wiem dlaczego w samo południe, jest o godzinie trzynastej, ale jest dzisiaj, bo mieliśmy dużo pracy i nie wyrobiliśmy na godzinę dwunastą. Witajcie serdecznie, moim gościem dzisiaj jest Kazimierz Marczewski z redakcji Bolec Info.
Witam serdecznie.
Prosimy Was o komentowanie, o dyskutowanie z nami, wyrażanie swoich opinii, zwłaszcza po tym, co stało się wczoraj. Ale my mówimy przede wszystkim o sprawach lokalnych, choć dzisiaj o wyborach troszkę też musimy powiedzieć. Cześć Marku, Marek Iwanowski nas wita, przepraszam, bo tu mam podgląd komentarzy. pięćdziesiąt i trzydzieści siedem procent głosów zdobył w drugiej turze wyborów w naszym powiecie Rafał Trzaskowski. Andrzej Duda ma czterdzieści dziewięć przecinek sześćdziesiąt trzy, czyli wygrał w Bolesławcu w mieście,
Rafał Trzaskowski.
ale przegrał we wszystkich gminach poza Bolesławcem, czyli w gminie Nowogrodziec, Osiecznica, gminie Wiejskiej Bolesławiec, gminie Warta Bolesławiecka i w gminie Gromadka chyba przegrał z kretesem totalnym.
Tak.
Summa summarum w powiecie Trzaskowski wygrał, ale przegrał.
No to jest takie dziwne w ogóle, bo jak, jak popatrzyłem na statystykę w ogóle ogólnopolską, to jest tak samo jak w Bolesławcu, czyli w miastach powiedzmy do czterdziestu tysięcy, czy powyżej dwudziestu do czterdziestu i wyżej, we wszystkich generalnie w tych miastach wygrał Rafał Trzaskowski. Natomiast jeżeli chodzi o te mniejsze miejscowości, gminy, to praktycznie prawie że wszędzie wygrał Andrzej Duda. Czyli taki jest elektorat. Jeżeli chodzi o nasz powiat konkretnie, no to w pierwszej turze wygrał zdecydowanie Andrzej Duda, a w drugiej turze przegrał. Nie zdecydowanie, ale tak powiedzmy sobie trzysta głosów miał mniej w sumie, jeżeli chodzi o powiat bolesławiecki.
Jeśli macie jakiś pomysł na to, dlaczego akurat w gminie Nowogrodziec Andrzej Duda zdobył aż sześćdziesiąt jeden prawie procent.
A to ja mogę powiedzieć, bo przypuszczam, bo przypuszczam, że tam burmistrz Nowogrodźca, pan Robert Relik, był w, w komitecie honorowym poparcia Andrzeja Dudy.
A,
Jeżeli chodzi o...
a że ludzie tak bardzo słuchają swojego burmistrza, że aż sześćdziesiąt procent z nich uznało, że to dobry kandydat?
No, no myślę, że tak. No, wybrali go w końcu, nie? W demokratycznych wyborach. Także burmistrza.
Burmistrza. Też o włos.
Też było, tak.
W gminie Gromadka sześćdziesiąt trzy prawie procent dla Andrzeja Dudy, Trzaskowski trzydzieści siedem przecinek trzynaście.
Mogę też to skomentować, bo rozmawiałem z jednym z mieszkańców Gromadki i mówił, że przed samym, przed drugą turą, czy przed pierwszą również, Jeżeli chodzi o parafie, tam są różne parafie, to księża mówili między innymi takie rzeczy, że grzechem było niegłosowanie na Andrzeja Dudę.
Ja słyszałem taki żart, że cisza wyborcza jest po to, żeby Kościół mógł swobodnie uprawiać propagandę wyborczą. Nie?
No tak, bo spowie...
Jeśli macie na ten temat jakieś zdanie, to zapraszamy Was do komentowania. E, dzisiaj nasz program jest i na YouTubie, i na Facebooku, i tak już pozostanie. E, mamy też parę nowych rozwiązań technicznych, jak widzicie, będzie to troszkę inaczej realizowane, czy jest troszkę inaczej realizowane, o ile oczywiście e, sprzęt nam na to pozwoli. E, Panie Kazimierzu, dwadzieścia tysięcy dwieście osiemdziesiąt jeden mieszkańców powiatu chciało nowego prezydenta.
Tak.
dwadzieścia tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt sześć chciało, aby pozostał dotychczasowy. Nie przeliczyliśmy tego przed programem, ale tak patrzę, jaka jest ta różnica w kontekście naszego.
trzysta głosów mniej więcej, ponad trzysta głosów.
Pan będzie coś opowiadał, na przykład historię z Nowogrodca, a ja będę liczył, dobra? Zrobił pan bardzo ciekawy temat.
No byłem ostatnio w Nowogrodźcu, ponieważ tam interweniowali mieszkańcy domu socjalnego. Tam chodziło o dwie sprawy. Pierwsza sprawa to małże... w konkubinacie żył, mieszkał w jednym pomieszczeniu mieszkaniec i nagle zmarła mu jego partnerka. W związku z tym gmina zarządziła, chciała zarządzić czy natychmiastową jak gdyby eksmisję tego gościa. Okazało się, że to jest górnik, który pracował również w kopalni Nowy Ląd, potem w Surminie. No i nie, nie chce im opuścić tego mieszkania. No i siłą go jak gdyby nie chcą też wyrzucić i mieszkańcy stanęli w obronie tego, tego właśnie górnika. No bo on nie był zameldowany. Znaczy mówimy, mówię właśnie, żył w konkubinacie i w związku z tym nic mu się już nie należy. Więc to jest ta tolerancja, którą, którą spotykamy na co dzień. Nie? Bo już...
Puenta jaka?
Puenta jest taka, że burmistrz jednak, muszę powiedzieć, że napisał do nas pismo i jakby stanął w obronie, że spróbuje pomóc w jakiś sposób rozwiązać ten problem, na przykład wysyłając tego gościa do, tutaj mamy taki specjalny na ulicy Tysiąclecia, jest, gdzie pomaga się tego typu ludziom, on ma tam przeczekać, aż go zameldują, no bo nie był zameldowany. Nie wiem, czy nie można od razu zameldować, no ale powiedzmy, ale w tym czasie, jak ja tam przyjechałem i rozmawiałem z tymi ludźmi, okazało się, że obok dosłownie tego miejsca, tego mieszkania, które ten udostępnił mi, oglądałem, schludnie zrobione, czyste, jest drugie pomieszczenie, gdzie rok temu między innymi burmistrz wręczał takiej pani specjalnie klucze, ta pani, ta pani była, miała dziecko, no i tam zrobiła się niestety speluna. No, czy to jest coś takiego, że nawet do tego do, do mieszkania y, mieszkanka, jej różni partnerzy nie wchodzą przez drzwi, bo się zamek zepsuł, w związku z tym wybili w oknie taką dziurę zrobili, otwierają okno i wchodzą przez okno i wychodzą przez okno. No ja to mogę powiedzieć tak, wie pan, tak po polsku, nie? Jak zobaczyłem, bo z jednej i z drugiej strony oglądałem przez okno to mieszkanie, no to no nie wiem jak to nazwać. Nie wiem, speluna, nora.
Speluna. Nazwał pan to speluną? Jak pan myśli, na kogo, na kogo głosowali? Mieszkańcy, pytał ich pan może o preferencje wyborcze?
<laughs> No ja nie, no nie pytałem, bo myślę, że nie byli w stanie głosować, ponieważ ciągle tam, tam jest taki ciekawy przypadek, niech pan sobie wyobrazi, że tą kobietę z innymi przywozi policja na przykład, albo Straż Miejska, nie? Zamiast na izbę wytrzeźwień, jak ich gdzieś tam spotkają, przywożą ich, oni nie mają siły potem wejść do tego domu, no bo przez okno nie jest tak łatwo, nie? No i śpią na zewnątrz, nie? Tam są dzieci różne, wszyscy to oglądają. Nie jestem w stanie zrozumieć, że można w dwudziestym pierwszym wieku coś takiego oglądać i to wszyscy wiedzą, bo ja mówię, policja przywozi, Straż Miejska, burmistrz też wie, bo też z nim rozmawiałem na ten temat i nikt nie wie, co z tym zrobić. Nie ma siły po prostu. No bo to są ludzie, już jest ta pani uzależniona od alkoholu. Na kogo głosowali, nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia. Większość mieszkańców gminy Nowogrodziec, ponad sześćdziesiąt procent, prawie sześćdziesiąt jeden procent, głosowała na Andrzeja Dudę. E, oczywiście to tak nie a propos zupełnie. E, jeżeli macie jakieś swoje refleksje wyborcze, e, to zapraszamy Was serdecznie do komentowania tego, co mówimy. E, pan myśli, że ten, ta druga wizyta, druga w ciągu roku, ponad półtora roku Dudy w Bolesławcu, teraz już wyborcza przed drugą turą, coś pomogła?
Nie, no zaszkodziła mu zdecydowanie, bo, no bo w pierwszej turze w sumie yy, wygrał zdecydowanie tutaj, również wygrał w mieście, prawda?
Dlaczego?
Natomiast drugi, no Andrzej Duda w pierwszej turze wygrał, tak, tak, tak.
Co? Tak? Wygrał w pierwszej turze?
Natomiast yy, nie, nie, na sto procent wygrał w pierwszej turze yy, z niewielką przewagą, bo te głosy w powiecie, no w powiecie, aha, w mieście nie, sorry, w powiecie wygrał, a tu mu zaszkodziło, wie pan dlaczego?
Przypuszczam, że wątpię, ale nie, nie sprawdzę teraz, bo nie mam jak. W powiecie całym wygrał Duda, a w mieście przegrał.
Bo w Bolesławcu mówił, że to jest skandal, żeby Niemcy wybierali prezydenta, nie? A przecież tutaj jest wielu mieszkańców, którzy potem do, do redakcji dzwonili i mówili, że no obraził ich po prostu tutaj, no bo przecież współpracują, jeżdżą do Görlitz, mamy inwestycje polsko-niemieckie i miasto robi, i normalni obywatele Bolesławca, mieszkańcy Bolesławca również tutaj robią, no a Duda tutaj po prostu no, zaatakował Niemców, czyli z tymi, z którymi współpracujemy tutaj na, na bieżąco. Tak mi się wydaje, dlatego przegrał.
Znaczy ja nie mam w ogóle wrażenia, że on mówił do mieszkańców Bolesławca i do Bolesławian, tylko on mówił do tych wszystkich, którzy oglądali relacje na żywo z Bolesławca.
Nie,
U niego na kanale w telewizji rządowej, jak on się w ogóle teraz będzie nazywała po wyborach telewizja PiS?
nie, nie. No, Nie wiem.
Okej, nazwać.
<laughs> Natomiast, natomiast oczywiście, wie pan, w trakcie tej przemowy, nawet ten konferencjer, czy go nazwać, czy wodziraj, nie wiem jak nazwać tego gościa, to też pomylił miasto Bolesławiec i powiedział, że to jest miasto porcelany.
A to wszyscy się mylą, tak.
No to
Krzysztof Śmiszek z, Boże, z czego on jest? Z Lewicy od Biedronia też się tak pomylił, jak przyjechał do Bolesławca.
no partner Biedronia, no jeszcze takie, ale to nic nie, nie szkodzi mi to przecież.
Okej. Co się panu najbardziej podobało w tym ostatnim dniu wyborów wczoraj?
Wie pan, muszę powiedzieć, że spodobała mi się w Bolesławcu frekwencja, nie? Znaczy była dość duża frekwencja, yy, trochę młodych ludzi też głosowało, też widziałem, bo byłem w kilku okręgach tych wyborczych i z taką, no różnie ludzie podchodzili, ale szli na wybory i faktycznie to mi się podobało. Nie było żadnych problemów, wszyscy zakładali maseczki, a jak ktoś nie miał, to byłem w takim okręgu, to powiedzieli, proszę pani, nie mam maseczki, o Jezu, zapomniałem maseczki. To zaraz organizatorzy dali mu jednorazową maseczkę, mógł głosować, nie było żadnych problemów.
Mhm.
No. Także to,
Pan jest zadowolony z wyników wyborów?
wie pan, ja panu coś powiem. Mam już, mam już swoje lata, żyję ileś lat i zobaczyłem znowu straszliwy podział, jeżeli chodzi o Polskę. Polska jest podzielona na dwie strefy i tak prawdę mówiąc, no, wyniki wyborów musimy respektować, nie mamy tutaj nic do powiedzenia, ale ściana wschodnia, w cudzysłowie oczywiście, wybrała prezydenta Dudę. Prezydent Duda został wybrany w siedmiu województwach, miał przewagę, natomiast Rafał Trzaskowski w dziesięciu województwach. I to wszystkie, powiedzmy sobie, począwszy od lubelskie, podkarpackie, małopolskie, no to temu dały zwycięstwo po prostu. I tam oczywiście również wygrał generalnie w tych małych miejscowościach.
trzysta dwadzieścia sześć głosów różnicy między wynikiem Andrzeja Trzaskowskiego, Rafała, przepraszam, mylę zawsze z ojcem, bo, bo ojca darzę wielkim szacunkiem.
Mhm.
E, między Rafałem Trzaskowskim a Andrzejem Dudą w całym naszym powiecie trzysta dwadzieścia sześć głosów różnicy. Udało mi się policzyć podczas pana wypowiedzi.
Mhm. No to widziałem, też jest podział, nie?
To jest minimalna różnica tak naprawdę. My się prawie nie różnimy.
Mm.
Różnimy się minimalnie poglądami ci, którzy głosowali w jedną stronę i w drugą.
Ale wie pan, jak, jak słyszę, nie, słyszę nieraz ludzi, którzy nie mają pojęcia, o czym mówią, nie? Bo ja zaczepił mnie tam w piątek yy, koło garaży taki znajomy i mówi, na kogo będę głosował, ja mu tam odpowiedziałem, a on mówi, co ty chcesz, żeby L G T B było w Bolesławcu? A on mówi, a ty wiesz, co to jest L G B T? No jak, pedały i tak dalej, nie? Mówi, więcej pedałów będzie. No coś nieprawdopodobnego. A bo jaki program telewizyjny oglądasz? No jak? Tylko telewizja, bo to jedna, jedyna telewizja, która mówi prawdę, to jest publiczna.
Yy, prawda, prawda, to jest w ogóle dobra, dobra, dobra nowa nazwa dla telewizji publicznej moim zdaniem. Wybraliśmy jak wybraliśmy, ponosimy tego konsekwencje, będziemy je ponosić przez najbliższe lata, prawda?
No tak, ja myślę, że ja myślę, że znaczy nie wiadomo, co będzie, dlatego że być może tworzy się jakiś nowy ruch, jeżeli, jeżeli był pan przecież i razem relacjonowaliśmy to spotkanie pana już obecnego prezydenta, prawdopodobnie Andrzeja Dudy, to był protest, co się nie zdarzało.
Albo benefity będziemy mieli.
Nie? Ja byłem na wiecu Rafała Trzaskowskiego w Jeleniej Górze, nie było protestów żadnych.
Znaczy, ja miałem takie odczucie, bo widziałem jak tych ludzi, którzy tam gwizdali. Fakt, że gwizdali, okej, no z jednej strony protestowali, wyrażali swoje zdanie, z drugiej strony przyszli na cudzą imprezę zepsuć zabawę.
No to też, no to, to trochę tak, tak, tak.
To można różnie oceniać, nie? Ale też widziałem potem, jak pięć osób otaczało chyba dwudziestu policjantów, z których niektórzy byli bardzo niemili, tacy agresywni werbalnie, także wobec mnie, bo robiłem zdjęcia. I myślę sobie, że, znaczy chciałbym, żebyśmy za pięć lat mogli chociaż w ten sposób protestować. Żeby to było dopuszczalne i żeby, żeby w ogóle było możliwe, bo zmiany w prawie są tak szybkie i tak po łebkach, że
Tak. Znaczy wie pan, te, też się boję, bo przecież byłem i widziałem, że nagle, no nie wiem, dwudziestu, trzydziestu policjantów, będący wszyscy w maskach, no tutaj jeżeli chodzi o warunki sanitarne, to spełniali, otaczają grupę czterech czy pięciu osób i nie chcą ich wypuścić, bo chcą skończyć ten protest już, nie?
mhm.
Nie chcą ich wypuścić, spisują ich i wie pan co, i mówią im, że zakłócali wiec i stąd są podejrzani o zakłócanie wiecu.
Zakłócali faktycznie, więc.
No zakłócali, no ale to jest prawo demokracji, nie?
Ale czy to jest, no właśnie.
To powinni również tych, którzy krzyczeli tam, powiedzmy sobie, głośno w rynku, również sprawdzać, no bo to zakłócali znowu porządek, nie, w rynku i tak dalej. No i wie pan, no to tak dwoje babka wróżyła, nie? To tak.
Na dwoje babka wywróżyła,
Ale nie chciałbym, żeby była policja polityczna w Polsce, no to,
na dwoje babka wywróżyła, przypominam wam, że w naszym powiecie trzysta dwadzieścia sześć głosów dzieliło Andrzeja Dudę od Rafała Trzaskowskiego. Rafał Trzaskowski wygrał, ale wygrał tylko w naszym powiecie, może to jest aż dla niego, nie mam pojęcia. Nie raczył przyjechać podczas kampanii do Bolesławca, prawda?
to prawda, to prawda.
Andrzej Duda w ciągu półtora roku był tu dwa razy. Eee, Dziękuję wam za uwagę. Bolec.Info jest medium z polskim kapitałem. Nie mamy udziałowców austriackich, amerykańskich ani niemieckich, więc
No ale możemy być posądzeni, wie pan, nikt nic nie wiadomo.
o co?
No bo wie pan, ja byłem, byłem w Niemczech, pan był w Niemczech, więc wystarczy, nie?
Ja myślę, że po wyborach Prawo i Sprawiedliwość zajmie się wolnymi mediami i ten.
Będzie współpracować.
Oglądajmy się nawzajem i wchodźcie na Bolec.Info, bo nie wiadomo, jak długo to potrwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.